Nazywam się Mirosław Kraus. Razem z tatą Marianem prowadzimy hodowlę krów rasy polskiej czerwonej. Znajdujemy się w miejscowości Podsarnie w województwie małopolskim. Zdecydowaliśmy się na hodowlę krów rasy polskiej czerwonej, ponieważ jest ona idealna do górzystych terenów. Cechuje się mocnymi nogami, racicami oraz długowiecznością, co jest bardzo ważne przy wypasaniu bydła. Kluczem do sukcesu na pewno jest systematyczność, na pewno współpraca z Polską Federacją, ponieważ po otrzymaniu raportów możemy natychmiast interweniować i zmieniać dawki żywieniowe, jeżeli działoby się coś niepokojącego, i to w dużym stopniu poprawia wydajność mleczną. W planach na przyszłość mamy na pewno utrzymanie tej wydajności na obecnym poziomie, a nawet jeszcze jej poprawienie. No i może jeszcze w przyszłości rozbudowę obory.